W nocy z 6 na 7 września 1939 roku, w związku z trwającą niemiecką agresją na Polskę, Francja, zobligowana umową sojuszniczą do działań ofensywnych o ograniczonych celach, rozpoczyna inwazję na Niemcy w rejonie Saarbrücken. Główne natarcie prowadzone jest przez oddziały francuskiej II Grupy Armii w składzie 3., 4. i 5. Armia, zajmującej umocnienia linii Maginota od Luksemburgu po rzekę Ren. Francuskie wojska zajmują kilkadziesiąt nadgranicznych miejscowości, łamiąc słaby opór armii niemieckiej i zbliżają się do linii Zygfryda. Następnie przygotowują się do potężnego uderzenia, mającego przełamać niemieckie linie obrony. W międzyczasie na zajętych terytoriach francuscy żołnierze rozminowują teren oraz oczekują nadejścia artylerii i głównych sił, które były w trakcie mobilizacji. Na wschodzie armia polska cofa się pod niemieckim uderzeniem szybciej niż przewidywały to francuskie założenia. 12 września francusko-brytyjska Rada Wojenna decyduje o wstrzymaniu ofensywy i rozpoczęciu działań mających na celu możliwie największe zmobilizowanie sił i środków do dalszej walki. Tym samym zaniechano całkowicie działań ofensywnych, a na froncie zachodnim zapanował okres tzw. Dziwnej Wojny. Okres dwudziestolecia międzywojennego był czasem zmiany nastawienia mocarstw zachodnich względem ewentualnych konfliktów zbrojnych. Po straszliwych przejściach I wojny światowej i, szczególnie w przypadku Francji, poniesieniu niewyobrażalnych wręcz strat w ludziach, zarówno Francja, jak i Anglia prowadziły tzw. politykę pokoju za wszelką cenę. W pierwszych latach po wojnie zdruzgotane Niemcy nie stanowiły żadnego zagrożenia. Ograniczenia traktatu wersalskiego, ciągłe problemy społeczne i ekonomiczne oraz znaczna utrata terytoriów wystarczająco osłabiła Niemcy. Z biegiem czasu jednak, po wielu zawirowaniach i kryzysach, do władzy doszedł Adolf Hitler na czele swojej narodowo-socjalistycznej niemieckiej partii robotników. Swoimi płomiennymi przemówieniami porywał tłumy, obiecując zmiany i przywrócenie krajowi należną pozycję światowej potęgi. W marcu 1936 roku Niemcy, łamiąc postanowienia traktatu wersalskiego, wkraczają do zdemilitaryzowanej wcześniej Nadrenii przy kompletnym braku reakcji ze strony państw zachodnich. W niedługim czasie po tym rozpoczynają na tym terenie budowę umocnień zwaną linią Zygfryda. Następnie dokonują aneksji Austrii w marcu 1938 roku. W czasie tych wydarzeń Niemcom udawało się z powodzeniem wykorzystywać niechęć państw zachodnich do wojny, przekonując za każdym razem, że Trzecia Rzesza do niej nie dąży, a jedynie do zadbania o własny interes i życia w pokoju z sąsiadami. Nastawienie Anglii i Francji zmieniło się dopiero po wydarzeniach w Czechosłowacji. Niemcy zażądali części tego kraju, zamieszkałego w dużej mierze przez ludność niemieckojęzyczną. Podpisano Układ Monachijski z udziałem państw zachodnich, w którym przyznano Niemcom kraj Sudetów. Niemcy jednak na tym nie poprzestali i w marcu 1939 roku zajęli pozostały obszar Czechosłowacji. Po tych wydarzeniach na państwa zachodnie spadła ostra krytyka w związku z ich długoletnią polityką ustępstw wobec Niemiec.
W wyniku tego władze Francji i Anglii postanowiły przyjąć twardszy kurs. Gwarancję nienaruszalności granic otrzymała Polska, Rumunia i Grecja, a w wyniku dalszych napięć pomiędzy II Rzeczpospolitą a III Rzeszą Niemiecką Wielka Brytania podpisała z Polską układ o wzajemnej pomocy. Zasadniczy zaś sojusz polsko-francuski, na którym opierała się główna nadzieja strony polskiej na pozytywny wynik ewentualnego konfliktu z Niemcami, podpisany został 19 maja 1939 roku. W myśl tej umowy Francja zobowiązywała się do wypowiedzenia wojny Niemcom w razie ataku z ich strony oraz natychmiast po tym rozpocząć działania powietrzne, po 3 dniach zaś ograniczoną ofensywę lądową, a po 15 dniach i pełnej mobilizacji generalną ofensywę na terytorium niemieckim. 1 września 1939 roku niemieckie wojska przekraczają polską granicę, rozpoczynając tym samym polsko-niemiecki konflikt zbrojny. Państwa zachodnie inicjują nacisk polityczny i stawiają Niemcom ultimatum z żądaniem natychmiastowego przerwania walk i wycofania swoich wojsk z terytorium Polski i Wolnego Miasta Gdańska. W związku z brakiem odpowiedzi 3 września Francja i Wielka Brytania wypowiadają wojnę Niemcom. Już 2 września Francuzi rozpoczęli mobilizację powszechną. W chwili wybuchu wojny Francja dysponowała 34 dywizjami gotowymi do działania. Większość zlokalizowana była na granicy z Niemcami, obsadzając linię Maginota. Cały czas jednak napływały nowe, świeżo mobilizowane jednostki. Po stronie niemieckiej w tym czasie do obrony strefy granicznej przygotowała się niemiecka grupa Armii C pod dowództwem generała von Leeba, mająca do dyspozycji 12 dywizji służby czynnej oraz 32 dywizje zapasowe i dywizje Landwehry, które jednak w większości nie były nawet w pełni zmobilizowane i miały poważne braki w wyposażeniu i uzbrojeniu. Niemcy w tamtym czasie nie posiadali na zachodzie żadnych jednostek pancernych, gdyż wszystkie zaangażowane były w działania przeciwko Polsce. W nocy z 6 na 7 września główne siły francuskiej III i IV Armii podejmują ofensywę w Zagłębiu Saary. Tereny te niejako wcięte były w terytorium francuskie i potrzebne były do przygotowania podstaw wyjściowych do głównego natarcia przełamującego. Niemcy już przed wojną, rozumiejąc zagrożenie, rozpoczęli ewakuację ludności cywilnej i administracji z tych terenów. Wojska francuskie bez problemów łamią słaby w tym rejonie opór armii niemieckiej, zajmując zakładaną rubież i rozpoczynają przygotowanie do oczyszczenia przedpola. Niemcy zaś wycofują się na główny obszar umocnionej linii Zygfryda. W dalszym etapie wojska francuskie rozpoczęły przygotowania do generalnej ofensywy. Jednostki czekały na nadejście świeżo zmobilizowanych sił oraz podciągnięcie artylerii. W międzyczasie francuscy żołnierze przygotowywali podstawy wyjściowe, rozminowywali teren oraz wysyłali patrole bojowe. Na 15. dzień po rozpoczęciu mobilizacji, to jest dla Francji 17 września, rozpocząć się miała generalna francuska ofensywa przełamująca na terytorium III Rzeszy. Przedtem, 12 września, odbyło się spotkanie francusko-brytyjskiej Rady Wojennej w Abbeville. Na wschodzie armia polska cofa się pod niemieckim uderzeniem znacznie szybciej niż przewidywały to francuskie założenia. W konsekwencji narady alianci decydują się, w pierwszej kolejności na zgromadzenie jak największych sił i środków, zanim zostanie podjęta większa ofensywa, a w związku z tym de facto tymczasowe zaprzestanie działań ofensywnych.
17 września Związek Radziecki wkracza na wschodnie terytoria II Rzeczpospolitej, co ostatecznie przypieczętowuje los Polski. W tym samym czasie w Zagłębiu Saary Niemcy przeprowadzają kilka mniejszych, jednak bardzo energicznych kontrataków oraz rozpoczynają działania nękające wojska francuskie, które zajęły uprzednio ten teren. Głównodowodzący wojskami francuskimi, generał Maurice Gamelin, w związku z tymi wydarzeniami oraz niechybnym, rychłym upadkiem Polski 21 września rozkazuje wysuniętym oddziałom zaniechać całkowicie działań ofensywnych, a 28 września wycofać się na linię Maginota i przejść do działań defensywnych. Do 17 października wojska francuskie wróciły na pozycje wyjściowe. Straty po ich stronie wyniosły około 2000 zabitych i rannych, niemieckie zaś około 700 zabitych i rannych. 6 października Niemcy obwieszczają światu upadek państwa polskiego. Tego samego dnia oficjalnie i publicznie w niemieckim parlamencie pada propozycja rozwiązania pokojowego na zachodzie. Pod warunkiem uznania podboju Polski i podziału jej terytoriów, odzyskania wpływów niemieckich w koloniach, otrzymania wolnej ręki w sprawach Europy Wschodniej i zagwarantowaniu Niemcom dostępu do światowego handlu, Trzecia Rzesza proponuje zaprzestanie działań wojennych i pokój z mocarstwami zachodnimi. Propozycja ta została natychmiastowo odrzucona zarówno przez stronę brytyjską, jak i francuską. Francuzi wierzyli, że w oparciu o siłę swojej armii, pomoc Brytyjczyków oraz linię umocnień będą w stanie wygrać wojnę z Niemcami na wyniszczenie. Rozpoczęto zatem możliwie maksymalne mobilizowanie oddziałów na lądzie, przygotowanie rubieży obronnych i zaplecza do działań lotniczych. Niemcy zaś rozpoczęli przerzucanie jednostek na zachód. Rozpoczął się okres tzw. Dziwnej Wojny. Następne miesiące obie strony spożytkowały na przygotowanie się do zakrojonych na szeroką skalę działań wojennych. Na francuskiej ziemi wyładowywał się brytyjski korpus ekspedycyjny, a wojska francuskie mobilizowały się i przechodziły w rejony nadgraniczne. Termin inwazji III Rzeszy przekładany był kilkukrotnie, tak samo jak kilkukrotnie zmieniały się niemieckie plany ataku. W międzyczasie na granicy francusko-niemieckiej panował względny spokój. W historiografii są różne określenia na ten etap konfliktu. Francuzi używali stwierdzenia dziwna wojna czy też fałszywa wojna, Anglicy udawana wojna, Niemcy zaś wojna na siedząco. Na froncie niewiele się działo, obie strony ograniczały się głównie do obserwacji i wysyłania patroli, tudzież porywania wartowników z wysuniętych placówek. Zarówno Niemcy, jak i alianci przeprowadzali akcje demoralizujące, stawiając na granicy banery oraz zrzucając ulotki z tekstami antywojennymi, zachęcającymi do dezercji. Strona francuska uważała, że Niemcy wykonają podobne do pierwszowojennego uderzenia przez Holandię i Belgię w celu obejścia potężnych umocnień linii Maginota. W założeniach tych część armii francuskich i brytyjski korpus ekspedycyjny miały wkroczyć na terytorium tych państw w razie ataku. Sama Belgia i Holandia usilnie próbowały zachować całkowitą neutralność wobec kolejnego europejskiego konfliktu. Jednak widząc napływ niemieckich jednostek w okolice swoich granic, zarówno Belgia, jak i Holandia rozpoczęły mobilizację swoich wojsk. Alianci nie mylili się co do zamierzeń niemieckich, gdyż pierwotny plan ataku dokładnie tak wyglądał.
Plan jednak zmienił się pod wpływem działań samego Hitlera, który zaaprobował pomysł generała Mansteina, aby oprócz szybkiego zajęcia Holandii i Belgii wykonać zaskakujący, zmasowany atak pancerny przez Ardeny, a następnie przejść w kierunku wybrzeża, aby odciąć jednostki alianckie od zaplecza i spowodować ich kapitulację. Plan ten został przeforsowany mimo niechęci samego dowództwa Wehrmachtu. A zatem obie strony przygotowują siły do rozstrzygnięcia swoich sporów. Siły alianckie mobilizują się i przechodzą na pozycje wyjściowe przy granicy z Belgią i Luksemburgiem, obsadzają linię Maginota i czekają na niemiecki ruch. Belgia i Holandia mobilizują jednostki i wysyłają je na granicę. Niemcy zaś przerzucają ze wschodu swoje siły na linię Zygfryda oraz mobilizują nowe oddziały. Ostatecznie, parokrotnie przekładana ofensywa rozpocząć ma się 10 maja 1940 roku, kiedy to Niemcy ruszają do ataku na Holandię, Belgię i Luksemburg.